Spotykamy się w bardzo symbolicznym miejscu w Opatowie, czyli przy ulicy Kilińskiego. W symbolicznym, bo tutaj mieszkańcy Opatowa domagali się obwodnicy i zupełnie słusznie. My, posłowie Platformy Obywatelskiej, bardzo mocno wspieraliśmy mieszkańców Opatowa, żeby ta obwodnica tutaj rzeczywiście powstała. Nasz lobbying okazał się bardzo skuteczny, ponieważ właśnie w dniu wczorajszym, to jest dniu czwartego listopada dwa tysiące czternastego roku, Rada Ministrów podjęła uchwałę o budowie obwodnicy Opatowa. Koszty inwestycji będzie opiewał na kwotę ponad trzystu czterdziestu milionów złotych. Jestem przekonana, jesteśmy przekonani, że, że ta inwestycja rozwiąże jeden z najpilniejszych problemów, z jakim borykają się, mogę powiedzieć, nie tylko mieszkańcy Opatowa, ale nade wszystko mieszkańcy województwa świętokrzyskiego i w ogóle przejeżdżający właśnie tą drogą kierowcy, bo wiemy, że tutaj to natężenie ruchu jest największe, a przepustowość jest najmniejsza. Dlatego to była jedna z priorytetowych, kluczowych inwestycji i mogę dzisiaj powiedzieć, udało się skutecznie, po kolei, po drodze do przodu.
Wielokrotnie przyjeżdżałem do Opatowa w sprawie budowy obwodnicy Opatowa i bardzo się cieszę, że kończą się nasze zabiegi powodzeniem. Muszę Państwu powiedzieć, że tutaj sytuacja była niezmiernie trudna. Raz rzeczywiście bardzo krótki odcinek, ale bardzo drogi, a z drugiej strony takie zachowanie tutaj mieszkańców, które nam nie sprzyjało. Bo będąc na jednym ze spotkań okazało się, że nie mówimy o obwodnicy, tylko o zamkniętych stoczniach. Cały czas atak na nas, że parlamentarzyści Platformy to zrobili w jednym końcu kraju coś, w innym coś, a nie było rozmowy o obwodnicy Opatowa. Więc tym większą mam satysfakcję, że wtedy słowa, które powiedziałem, że ktoś tu musi być mądrzejszy i tą rolę przypisujemy właśnie nam, one zaowocowały tym, że nasze zabiegi zakończyły się sukcesem i możemy powiedzieć mieszkańcom Opatowa, tak, jest obwodnica Opatowa, tak, zrobiliśmy to, zrobiliśmy to dla was, mimo waszych wielu gorzkich słów, ale rozmawialiśmy my akurat o Opatowie i pokazaliśmy, że lepiej działać i pracować niż y, y, atakować.
Ja chciałabym tylko uszczegółowić. Dokładna kwota to nie jest ponad trzysta czterdzieści milionów, ale planowana dokładnie trzysta dwadzieścia milionów pięćset tysięcy złotych. Więc tak dokładnie ta kwota jest oszacowana. Jak, jaka będzie w, na końcu, to zobaczymy dopiero po przetargu.
Ta inwestycja na pewno jest możliwa dzisiaj do zrealizowania dzięki, można powiedzieć, też wielkiemu wsparciu, które my otrzymywaliśmy ze strony rządowej. I w tym miejscu bardzo chciałabym podziękować panu wiceministrowi Zbigniewowi Rynasiewiczowi, ponieważ właśnie u niego wiele, wiele na, ten, na temat tej obwodnicy rozmawialiśmy. Sam zresztą przejeżdża niejednokrotnie przez, przez właśnie tutaj ulicę Kilińskiego, przez miasto Opatów. Natomiast taką już mogę powiedzieć taką kulminacyjną rozmową, rozmową, którą, rozmową, którą mamy za sobą, to była rozmowa z panią wicepremier Elżbietą Bieńkowską, o, z którą na temat tej obwodnicy rozmawialiśmy pod koniec, pod koniec lipca dwa tysiące czternastego roku. I finałem, mogę powiedzieć, tych wszystkich spotkań, rozmów właśnie jest ta decyzja Rady Ministrów podjęta w dniu wczorajszym, czyli budowa obwodnicy Opatowa za kwotę ponad trzystu dwudziestu milionów złotych.
Ja chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim tym, którzy nas w Opatowie wspierali w naszych działaniach, z panem Robertem Rutkowskim na czele. Chciałem też podziękować dla swoich koleżanek, kolegów parlamentarzystów, ze stojącą tu obok panią poseł Marzeną Okłą-Drewnowicz i Arturem Bieraną. Tak naprawdę wymagało to, potwierdzam, wielu zabiegów. Obwodnica Opatowa nie jest dziełem przypadku.
Czy jakieś drogi wojewódzkie tutaj?
To jest decyzja wypracowana, wychodzona i tym wszystkim, którzy życzyli nam dobrze i którzy nas wspierali, serdecznie z tego miejsca dziękuję.
Tak? Wymaga remontu. Mhm.
Chodnika tam nie ma przy szkole.
Ja mogę tylko tyle dodać, że to, co dotyczy kraju i dróg krajowych, to rola nasza, czyli parlamentarzystów, głównie właśnie tych, którzy tworzą większość rządową. Od nas się więcej oczekuje niż, o, niż od opozycji i zupełnie słusznie. Natomiast y, ja mogę powiedzieć tyle. Zawsze będziemy zajmowali się drogami krajowymi. Jeśli chodzi o pozostałe drogi, czyli wojewódzkie, mamy swoich kandydatów dzisiaj do sejmiku, obecną tutaj pani Stanisława Dyka, która, mam nadzieję, będzie lobbowała za kwestiami wojewódzkimi. Natomiast jeśli chodzi o samo miasto, szef struktury powiatowej Platformy Obywatelskiej Robert Rutkowski, tak jak na swojej ulotce pisze, że będzie wspierał wszelkie inwestycje właśnie dotyczące miasta i nie tylko, i również powiatu i województwa też. Myślę, że to jest taka drużyna, gdzie wspólnie damy radę. Oni mają nasze wsparcie, mamy ich wsparcie po to, by gmina, miasto i gmina Opatów rozwijały się szybciej, lepiej na pewno niż dotychczas.
Dziękuję bardzo za wsparcie pani poseł, panu posłowi. Starać się będę wykorzystać swoje doświadczenie, swoją wiedzę zawodową, ponieważ ćwierć wieku spędziłam z przedsiębiorcami. Chciałabym, żeby Przedsiębiorcy nie zapomnieli o mnie. Będę pomagała tym wszystkim przedsiębiorcom, którzy wprowadzają innowacyjność w swoich przedsiębiorstwach, która to prowadzi do rozwoju regionu, rozwoju województwa, a zatem również i poprawia warunki bytowe społeczeństwa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Prosiłbym jeszcze o przedstawienie osób.
Marzena Okła-Drewnowicz, posłanka na Sejm R P.
Lucjan Pietrzczyk, poseł na Sejm R P.
Stanisława Dyka, kandydatka na radną do Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.
Robert Rutkowski, kandydat do Rady Miasta i Gminy Opatów.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Platforma Obywatelska. Miliardy dla samorządu. Lepsze życie Polaków.